Pożądanie to energia ciągłego, niezaspokojonego głodu. Głodu nie tylko jedzenia, różnych używek czy przyjemności seksualnych, ale także rzeczy materialnych, statusu, czyjejś aprobaty, uczuć czy nawet wiedzy. Przejawia się poprzez ciągłe chcenie, pragnienie, a nawet nieposkromione żądze. Prowadzi do frustracji, ciągłego poczucia braku, a w konsekwencji do manipulacji, kłamstwa, zazdrości, zaborczości, uzależnień, a nawet przemocy. O ile na pewnym etapie może mieć pozytywny skutek, dając nam energię do działania i możliwość wyjścia z niższych poziomów, o tyle na dłuższą metę działa wyniszczająco. Natarczywe chcieństwo, niezależnie co jest jego przedmiotem, wskazuje na ciągłe poczucie braku i niezadowolenia. Pogoń za obiektem pragnień chwilowo przykrywa, a w rzeczywistości tylko pogłębia to uczucie, ignorując to, co naprawdę się liczy. Mówi się, że miłość jest ślepa, ale to nieprawda. Miłość widzi doskonale. To pożądanie jest ślepe. Ukierunkowuje nasze patrzenie i wszelkie działania tylko w jedną stronę. Tak jak strach zaślepia i wyolbrzymia negatywy, tak pożądanie koloryzuje i wyolbrzymia potencjalne zalety. Zazwyczaj rzeczywistość okazuje się inna niż zakładaliśmy, dlatego obiekt pragnień wcześniej czy później okaże się nie tak idealny, jak widzieliśmy go oczami wyobraźni. Właściwie żadna rzecz, substancja, człowiek czy bodziec z zewnątrz nie jest w stanie zaspokoić poczucia naszego wewnętrznego braku. Pożądanie jest jak mały potworek z dziurawym żołądkiem, jak picie słonej wody, aby ugasić pragnienie. Owszem, na chwilę iluzorycznie pomaga, ale na dłuższą metę tylko pogarsza sytuację. Przyczyną bowiem nie jest brak czegoś z zewnątrz, ale wewnętrzne poczucie niezadowolenia, wywołujące tylko kolejne żądze i poszukiwanie zaspokojenia tam, gdzie go nie ma.
Problem tkwi w tym, że tak naprawdę nie chodzi o to, czego pragniemy, ale o haj związany z wyobraźnią, fantazjowaniem i procesem zdobywania. Dlatego pozornie pożądanie dąży do posiadania, ale gdy już to ma, szybko przestaje cieszyć się zdobyczą. Emocje opadają i zaczyna się poszukiwanie kolejnych obiektów pragnień, aby znowu wrócić na tor. Właściwie to koło, w którym biegniesz jak chomik dotąd, aż padniesz ze zmęczenia. Ten, kto ma więcej szczęścia lub raczej świadomości, zatrzyma się w pewnym momencie, zanim przerzuty i wypluty przez machinę pożądania padnie na twarz. Wyjdzie z koła i doświadczy ulgi, a może i nawet faktycznego szczęścia i radości z życia, a nie tylko satysfakcji i zadowolenia z ciągłej gonitwy. Pożądanie lubi wysoką dynamikę, szybkie tempo, ryzykowne działania. Dlatego też ślepe jest na to, co wokół. Kanalizuje energię tylko w jednym kierunku, przegapiając piękno reszty świata. Pędząc, nie doświadczamy życia, ale wrażenia samego pędu, smaku adrenaliny, permanentnego spięcia, z którym później też trzeba sobie jakoś poradzić. To błędne i bezwzględne koło wypompuje energię i ostatecznie wypluje każdego, kto w porę sam z niego nie wyskoczy. Poczucie szczęścia, radość, miłość, wdzięczność i inne tak zwane wyższe uczucia lubią spokój i ciszę, wprowadzają harmonię i równowagę. Pożądanie na to wszystko nie ma czasu. Przecież trzeba biec, pędzić, gonić, ścigać. Zatem, choć trudno w to uwierzyć, to, czego pragniemy, to nie cel, ale sam haj dopaminowy czerpany z pragnienia. Potwierdzają to badania na ludziach uzależnionych od hazardu, którzy największą przyjemność czerpią z momentu tuż przed ujawnieniem się wyniku. Nawet jeśli wygrają, poziom przyjemności wcale już nie rośnie, a wręcz przeciwnie, spada. Chcąc utrzymać upragniony stan, wracają do gry. Ciekawe jest też to, że ludzie nagminnie kupujący w internecie duże ilości, często niepotrzebnych, rzeczy, gdy pojawi się kurier w drzwiach, czasem sami już nie pamiętają, co kupili. Bo wcale nie chodzi o rzeczy, ale znów o haj płynący z samego procesu zdobywania. Jest on największy tuż przed dokonaniem transakcji.
Warto się zastanowić, ile sami mamy takich rzeczy, które kupiliśmy, używaliśmy ich raz lub wcale i tyle szczęścia z zakupów. A mały głód z dziurawym żołądkiem nadal krzyczy więcej. Jeszcze akapit o energii pożądania w relacjach, gdyż jest to ważny i dotykający dużą liczbę ludzi temat. Tak się składa, że większość z nas myli miłość z popędem. Mimo że mruczenie kota może wibrować na poziomie miłości, to motylki w brzuchu już z tego poziomu nie pochodzą. A mimo to tak wielu ich szuka i pragnie przeżyć to jeszcze raz. Zakładam, czytelniku, że doskonale wiesz, o czym piszę. Tak więc pożądanie jest przyjemne, bo napędza i daje poczucie większej żywotności, ale sporo kosztuje. Sporo, bo ceną właściwie jest spokój i wolność. Z jednej strony, pożądając, stajemy się ślepi na rzeczywistość i zależni od obiektu pożądania, od aprobaty, nastrojów, wyborów i decyzji drugiej osoby. Z drugiej zaś, gdy staniemy się obiektem pożądania, możemy być manipulowani, ograniczani, blokowani lub atakowani, gdy będziemy próbować zachować naszą autonomię. Dlaczego? Bo przecież to, czego się pożąda, trzeba zdobyć wszelkimi możliwymi sposobami, za wszelką cenę, a potem? Potem, mimo że przestaje już tak cieszyć, zmienia status na moje, więc trzeba pilnować, trzymać, hamować i kontrolować, żeby nie stracić. Kwestia czasu, a zaborczość i zachłanność zagrają pierwsze skrzypce. Pies ogrodnika szczeka już przy drzwiach. Tak więc nieważne, po której stronie się znajdziesz, i tak zapłacisz stanowczo zawyżoną cenę. Wspomniałem już, że w dodatku pozostaniesz wiecznie głodnym lub może nawet w ogóle odechce ci się jeść. Okej, może teraz trochę dobrych informacji. Jak z tego wyjść? Jak uniknąć pułapek? Co zrobić, gdy już się wpadło w sidła pożądania? Pierwszy wariant. Sami czegoś lub kogoś pożądamy. W sumie kogoś znaczy czegoś, bo tak naprawdę chodzi o to, co ma nam ta osoba dawać, jak się przy niej czujemy. Tego właśnie uczucia pragniemy. To dość istotne, aby mieć tę świadomość, bo to oznacza, Że to nie osoba, ale odczucie jest celem i tę minę właśnie trzeba rozbroić. Krok pierwszy. Zwolnić. Jak już wspomniałem, pożądanie lubi dużą dynamikę i jak najszybciej pragnie zaspokojenia. Zatem, gdy zwalniamy, mimo że to niełatwe, odzyskujemy świadomość działań. Wyłączamy autopilota i bierzemy ster w swoje ręce. Mamy możliwość prawdziwie odczuwać i decydować. Nie rządzą już tak nami emocje, hormony ani programy w głowie. Krok drugi. Odczuwać. Pełne i świadome odczuwanie pędu, albo raczej popędu, uwalnia tę energię i pozwala przejrzeć iluzję. Widzimy cenę, jaką płacimy. Wtedy obiekt nie jest już taki atrakcyjny. Nie ma nic przyjemnego w ciągłym napięciu i gonitwie do utraty tchu, ani tym bardziej w ciągłym zniewoleniu. Krok trzeci. Dywersyfikować przyjemność. Warto znaleźć inne rzeczy lub czynności, które również sprawiają nam przyjemność. Jeśli rozproszymy nieco energię ubóstwiania jednego, będzie łatwiej przejrzeć na oczy i wyrwać się z sideł pragnień i żądz. Wówczas utrata lub niemożność zdobycia przedmiotu pożądania nie będzie tak straszna i bolesna. Krok czwarty. Doceniać. Staraj się dostrzegać piękno w otaczającym nas świecie. Przecież go tam nie brakuje. Pragnienie mówi chcę, wdzięczność mówi mam. Spowoduje to poczucie wdzięczności, a wdzięczność, tak jak miłość, jest lekarstwem prawie na wszystko, a już na pewno na pożądanie. Pewien fryzjer, przechodząc pod zaczarowanym drzewem, usłyszał pytający głos. Chciałbyś mieć 7 garnków złota? Choć rozejrzał się, a wokół nie dostrzegł nikogo. Obudzona chciwość sprowokowała żarliwe: ależ tak! W takim razie idź szybko do domu, a znajdziesz je tam. Co koń wyskoczy, fryzjer gnany pożądliwością popędził do domu. I rzeczywiście, stało tam 7 garnków, wszystkie pełne złota z wyjątkiem jednego, zapełnionego tylko do połowy. Fryzjer nie mógł znieść tego, że 7. garnek nie był całkiem pełny.
Poczuł gorące pragnienie zapełnienia go, bo czuł, że w przeciwnym razie będzie nieszczęśliwy. Przetopił wszystkie rodzinne klejnoty w złote monety i wrzucił je do garnka. Ten jednak ciągle był napełniony tylko do połowy. Fryzjer oszczędzał, skąpił, aż do głodzenia siebie i rodziny. Wszystko na próżno. Ile by złota włożył do garnka, ten był ciągle wypełniony do połowy. Wreszcie poprosił króla, aby podniósł mu zarobki. Podwojono mu je i na nowo powziął walkę o wypełnienie garnka. Posunął się aż do żebrania, a garnek wchłaniał każdą monetę, którą doń wkładano. Król zwrócił uwagę na zabiedzonego i wygłodzonego fryzjera. Zapytał go o przyczynę, po czym dodał: Nie masz przypadkiem u siebie 7 garnków złota? Fryzjer był zaskoczony. Kto wam to powiedział, wasza wysokość? Król zaśmiał się. Ależ to oczywiste, że wyglądasz na takiego, któremu duch ofiarował 7 garnków złota. Kiedyś ofiarował mnie. Zapytałem, czy to złoto będzie można wydać, czy służy tylko do tego, by je mieć. I zjawa znikła bez słowa. Tego złota nie można wydać. Jedyne, co pozostaje, to nieodparty pociąg do pomnażania go. Idź i oddaj je już teraz, a znów będziesz szczęśliwy. Antony de Mello, Śpiew ptaka. Co jest twoim garnkiem złota? Z czego uczyniłeś sobie bożka? A co, jeśli przysłania on coś cenniejszego? Pragnienie to zniewolenie. Szczęście to jego brak. Złość to tylko napór, nadmiar stłumionej energii do działania, która szuka ujścia, uwolnienia, nic więcej. Ale ponieważ szuka ujścia, to umysł szuka też uzasadnienia, czytaj winnych. Dlatego też osoba w złości zawsze znajdzie sobie alibi, wroga. Często będzie to zachowanie drugiej osoby, czasem zdarzenie, instytucja, pech. Nieważne, zawsze znajdzie powód. Musi, inaczej złość byłaby tłumiona lub skierowana do wnętrza właściciela. Wtedy wywoła poczucie winy, a chroniczna, tłumiona przez dłuższy czas wywoła apatię i stany depresyjne.
Co ciekawe, wyrażona złość wcale nie spowoduje jej uwolnienia, ale jedynie zapewni chwilowe rozładowanie nadmiaru i złudne poczucie ulgi i kontroli. Demon się wycofa i cierpliwie poczeka na kolejną okazję. Co zatem robić? Złość rozpuszcza się uważnością, zrozumieniem, akceptacją, obserwacją i niereagowaniem emocjonalnym. Oznacza to, że próby ratowania się, tłumaczenia czy obrony zazwyczaj prowadzą tylko do jej eskalacji. Złość żąda najpierw zemsty i ukarania winnych, a nie traktatów pokojowych. Jednak, ponieważ złość ma dużą dynamikę, szybko się wyczerpuje. Dlatego też pozwolenie jej na wyrażenie, jeśli nie stwarza to fizycznego niebezpieczeństwa, jest dobrym rozwiązaniem. Wtedy złość szybko się wypali i przerodzi w zrozumienie paradoksu zaistniałej sytuacji. Wyrażona, ale nieuwolniona złość często wywołuje wtórnie wstyd, żal i poczucie winy. Źle zrobiłem, wygłupiłem się. Wtedy warto uważnie obserwować odczucia, a gdy kurz opadnie, przemyśleć na spokojnie całe zajście i przystąpić do rozwiązania bez obwiniania i rozpamiętywania. Najtrudniejszym elementem tej dynamiki jest zachowanie spokoju i świadomości, że to tylko napór nagromadzonej energii emocjonalnej, który nie ma wiele wspólnego z tobą, drugą osobą czy sytuacją. Te były tylko zapalnikiem. Proch był już w środku, czekał na detonację. Dowodem jest fakt, że w podobnej sytuacji, ale w innym dniu, miejscu lub nastroju, wybuch złości mógłby w ogóle nie nastąpić. Po prostu była okazja, przelało się i tyle. Każdemu się zdarza. W większości sytuacji takie zrozumienie wystarcza, aby wybaczyć i odpuścić sobie i innym. Pomaga również świadomość, że złość jest odpowiedzią na niespełnione pragnienia, oczekiwania lub nadmierny, skumulowany strach. Można by rzec, że jest to energia frustracji w działaniu.
Przejawia się uszczypliwością, krytykanctwem, sarkazmem, mściwością, a nawet agresją, aktywną lub pasywną. Zasilana jest poczuciem krzywdy i poziomem dumy, która, jeśli nie zostanie odpuszczona, uniemożliwi jej uwolnienie. Jeśli zaś złość uzyska pożądany efekt, będzie jeszcze gorzej. Umysł bowiem uzna ją za skuteczną metodę osiągania celu i powtórzy działający schemat przy najbliższej okazji. Tak tworzy się błędna pętla. Kto uwierzył, że pierwszy milion trzeba ukraść, a cele osiąga się siłą, ten zazwyczaj nie zmienia już skutecznej metody. A szkoda. Tutaj rozwiązaniem będzie przyjrzenie się oczekiwaniom i uwolnienie poziomu odczucia, pożądania. Ewentualnie na nowo zrewidowanie swoich pragnień, podejście do ich realizacji z pokorą, roztropnością i rozsądkiem. Złość warto odpuścić, nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że jest niepraktyczna. Z perspektywy czasu przynosi więcej cierpienia niż korzyści. Przysparza wrogów i mści się na swoim żywicielu. Przecież już to znasz. W innym przypadku złość jest wynikiem znalezienia się w sytuacji bez wyjścia, realnego lub iluzorycznego zagrożenia. W jego obliczu większość zarówno ludzi, jak i zwierząt przejawi agresję. O ile w pierwszym przypadku agresja jako reakcja gadziego umysłu może być uzasadniona, o tyle w drugim należy przyjrzeć się faktycznej motywacji, temu, co jest zagrożone. W większości sytuacji chodzi jednak o aspekty tożsamości, czyli rację, system przekonań czy wartości, czytaj dumę, która po prostu broni się przed upadkiem, wstydem. Dlatego też odpuszczenie dumy często uwalnia nas od złości, jak również sprawia, że jesteśmy mniej podatni na ataki z zewnątrz. Ostatnim argumentem przemawiającym za odpuszczeniem złości zamiast jej eskalacji jest fakt, że chyba nikt, poza samą złością, nie potrzebuje wrogów. Bo i po co? Współpraca i życzliwość są fundamentem sukcesu. Duma i złość podwaliną upadku. Jeśli natomiast już się pojawi, zamiast do ataku wykorzystaj ją do zmiany. Zmiany zdania, kierunku i działania w słusznej sprawie. Słusznej znaczy twórczej i dla wspólnego lub wyższego dobra. Przeniesie cię wtedy na poziom odwagi. Amen.
Poprzez złości szarą chustę ledwo prześwituje sens. Zawracają nad tą pustką całe stada szczęść. Andrzej Poniedzielski. Kamień i mgła. Czemu się tak złościsz i niepokoisz? Czego tak pragniesz i czego się boisz? Gdy wpadniesz w emocjonalny dołek, przestań kopać. Oddychaj. Duma to dynamika posiadania, trzymania, chwalenia się i wywyższania. Trzymania się zazwyczaj swoich racji, poglądów i prawd. Chwalenia się rzeczami, osiągnięciami i zasługami. Nieważne czy szczytnymi, czy też nie. Byleby się chwalić, byleby mówili. Żyjemy w czasach, w których powodem do dumy mogą być nie tylko majątek, status, firma, styl życia, partner czy osiągnięcia dziecka, ale nawet ból, choroba, cierpiętnictwo. Zapewne nieraz widziałeś negocjacje podwórkowe czy też przykościelne. Ja to ostatnio chorowałam. Ty byłaś chora? Ty to jeszcze choroby nie widziałaś. Mnie to dopiero bolało. Zatem z wszystkiego można być dumnym i wszystkiemu nadać wartość. Bez znaczenia w czym. Duma musi być najlepsza. Jeśli nie może, aby zwrócić na siebie uwagę, będzie najlepsza w byciu najgorszą. Męczennik i ofiara na najwyższym poziomie. Nieważne, w którą stronę duma się odwróci, jaki kierunek wybierze, pewne jest jedno – będzie dążyć do upadku. Jest to oczywiste z kilku powodów. Po pierwsze, duma trzyma to, co ma. To oznacza, że duża część energii ukierunkowana jest na ochronę i próżną ekspozycję, zamiast dalszy rozwój i twórczość. Dlatego na dłuższym dystansie pokora zawsze dumę wyprzedzi, gdy ta będzie przeglądać się we wstecznym lusterku. Daleko nie zajedzie. Lub zwierciadle samouwielbienia. Lustereczko, powiedz przecie. Kopciuszek. Po drugie, duma, pozornie pewna i stała, jest chwiejna i niestabilna, ponieważ nie chce spaść z piedestału, panicznie boi się upokorzenia. Jak na ironię jest to dla niej lekarstwem, co prawda gorzkim, ale jednak.
Duma potrafi inwestować ogromne ilości pieniędzy i energii w kamuflowanie i tuszowanie słabości i niedoskonałości, które są przecież częścią ludzkiej natury. Im bardziej w to brnie, tym więcej ma do stracenia i tym bardziej się boi. Im bardziej się boi, tym bardziej to przyciąga i większe błędy popełnia. No i bach! Inne przejawy dumy to pycha, arogancja i ignorancja. Wszystkie powodują zaślepienie, zatrzymanie i zniszczenie. Choć dumę odczuwa się zdecydowanie przyjemniej niż wszystkie niższe poziomy siły i bywa często obiektem pragnień, to, ponieważ ulega ułudzie blasku, marna z niej towarzyszka życia. Oczywiście nie każdy człowiek w dumie musi upaść. Czeka to tylko tych, którzy w porę się nie zatrzymają w pogoni za idealnym, wyimaginowanym obrazem siebie. Aby wyjść z dumy, należy jak najczęściej podważać własne utarte poglądy, otwierać się na nową wiedzę i doświadczenia, mniej mówić, więcej słuchać, więcej robić niż myśleć, z wdzięcznością i wyrozumiałością patrzeć na otaczający nas świat. Duma lubi perfekcjonizm, a diabeł tkwi w szczegółach. Dumę świetnie rozpuszcza służba, nie mylić ze służalczością, proszenie o pomoc innych oraz docenianie, życzliwość i wdzięczność. Wdzięczność? Jaka wdzięczność? Dumie przecież się należy. Własnymi ręcami to osiągnęła, brawa się należą. Jeszcze jedno lekarstwo na dumę. Zamiast gorzkiego zastrzyku upokorzenia zalecany zastrzyk dobrego humoru. Ten rozluźnia napięte mięśnie i neurony dumy. Uwaga na dostępne na rynku podróbki typu sarkazm. Te przynoszą skutek odwrotny. Przed użyciem skontaktuj się z kimś, kto ma dystans do siebie i zdrowe poczucie humoru. Co tak skrycie w sobie chowasz? Słabości. Co chcesz przykryć tym, co robisz, mówisz, masz? Taki jak jesteś, jesteś całkiem okej.